Halo, halo. Halo, halo. Jodymy, proszę Państwa. Wczoraj wieczorem się położyłem spać po kąpieli. Jakoś w Europie nie polecam stacji Shella. Nie wiem. Kurde. Ani obsługa, ani... Te wczorajsze cappuccino to mnie w ogóle roz-, rozwaliło. Ale co? Poszedłem spać wczoraj, wyspałem się, wstałem sobie o siódmej, zjadłem śniadanko, wypiłem kawkę, pojechałem się zapakować. Potem pojechałem czterysta prawie kilometrów zapakować się z drugim. No i teraz jedziemy, proszę Państwa, czwóreczką do Drezna i w Dreźnie zjedziemy sobie na dół do Pragi i sobie taki kawałeczek skróta zrobimy i rozładunek mamy rano na ósmą, a wiozę dziewięć palet. <laughs> Tak, dziewięć, dwa, cztery, trzynaście palet, przepraszam. trzynaście palet nitki. Nitki do szycia, takiej zwykłej nitki do szycia. Takie duże szpule. No, to będzie jeden rozładuneczek, drugi rozładuneczek mamy gdzieś w Myszkowie. Nie Myszków. Eee, Gorzyce. W Gorzycach. Tam jak jest przejście graniczne Polska, Czechy. No i na bazę do domku. Przed chwilą lało, teraz słoneczko świeci, było już dwadzieścia osiem stopni niedawno. Teraz jest dwadzieścia dwa i znowu się robi coraz cieplej. Nie chce się, dosłownie się nie chce, jak jest taka pogoda. Najchętniej to bym poszedł spać. A tu jeszcze siedem godzin za kółkiem trzeba siedzieć. Jedna nawigacja mi pokazuje, że będę jechał dziesięć godzin, druga pokazuje, że siedem. Ja wolę tam opcję siedem. Kilometry uciekają, trzeba je gonić. Jak jest taki ruch, to chyba najlepiej jechać za ciężarówką normalnie. No nic. Do później. Odmaszerował.
Halo, halo, dzień dobry, proszę Państwa, jest środa, środunia. Środeczka. Siódma rano w kurniku trzydzieści pięć stopni. Także albo się śpi w nocy, jak nie ma słońca, albo się w ogóle nie śpi. <laughs> Nie, ale tak spokojnie. tysiąc sto zrobiliśmy wczoraj. O pierwszej, przed pierwszą w sumie piętnaście minut do pierwszej było, jak poszedłem spać. No i sobie na rano zostawiłem sto kilometrów. Już zostało dwadzieścia dziewięć. Rano sobie ogarnąłem toaletkę. Ogarnąłem sobie w Czechach moją kochaną kawunię. Nie to, żebym reklamował Orlena, ale jakoś stację Orlena w porównaniu z Shellem to jest niebo a ziemia. No i tak sobie, proszę Państwa, czas mija. Dalej szukam przyczepki i szukam jakiś agregat prądotwórczy. Jakiś taki nieduży, może być nawet osiemset watów. Chodziło o to, żeby sobie doładowywać akumulatory, jak nie będzie słonecka. W zimie na przykład. Tak sobie myślę. No bo wiadomo, że trzeba będzie ogrzewanie, trzeba będzie to, trzeba będzie tamto, ciepłą wodę. A jak nic nie będzie, no to będzie lipa. No bo może być taki jeden dzień w roku albo dwa, że nie ma ani wiatru, ani słońca. Szczególnie w zimie. No bo w dzień to się nie przejmuje, jest godzina ósma pięćdziesiąt, dochodzi ósma czterdzieści pięć, no w sumie. I akumulatory mają już piętnaście woltów, także daje radę. <laughs> I to jeszcze ta nierozszerzona instalacja, no nie? Ta, ta początkowa. Także proszę Państwa, proszę Państwa, dobrze jest. Zmieniamy autostradę i jedziemy rozpakować nitki pierw. Potem jedziemy rozpakować tą paletkę ostatnią, co ładowałem w tej fajnej firmie, co mi kawę na bramie zrobili. No tak miłej firmy w Niemczech bym się nie spodziewał. No to jest wyjątek potwierdzający regułę, no. Wchodzę się rejestrować na bramę. Dzień dobry, dzień dobry, bla, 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 bla. Babka sobie robi ka- kawę. To się pyta, chcesz też kawę, bo robię. Mówię, no, aż mnie zamurowało normalnie. No mówię, pewnie lecę po kubek. No i poszedłem po kubeczek.
No i proszę Państwa, kawunia była elegancka. Ze śmietanką, naszą z mleczkiem i z cukrem. Tak jak lubię. I mocna. Także... No, wczoraj sobie zrobiłem taki jeszcze godzinny postój za granicą, czyli jak przekroczyłem Czechy, granicę, to sobie zjechałem na pierwszą stację taką, no to chyba była trzecia z kolei, bo tak jadę, a tutaj nie ma miejsca, a tutaj jest tak, a tutaj jest tak i w końcu chyba trzecia albo czwarta stacja, żebym się zatrzymał. No i tak sobie poleżałem godzinkę z zamkniętymi oczami, no i mówię sobie, no dobra, lepiej mieć godzinkę do lotu niż cztery rano. Więc sobie te trzy stówki jeszcze machłem wczoraj. Ale fajnie się jechało, puściutko, normalnie puściutko. Jadę od strony Drezna w dół do Pragi. No i tam sobie myślałem, że normalnie będzie masakra tam jakaś. A droga, powiem wam, że fajniejsza niż jakbym jechał normalnie na ten. Na, na Niemcy, przez Niemcy dołem. Tak jak zawsze jadę na Pilzno. Częściej będę tą drogą jechał. Jest może piętnaście dwadzieścia kilometrów takich wioch, gdzie, gdzie jest pięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, pięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt. No ale w nocy byłem jedynym użytkownikiem drogi. Czasami jakaś ciężarówka się tam trafiła. Jakaś nie za szybka, nie za sprytna. No ale tak to elegancko, powiem wam. No, no naprawdę tą drogą jeszcze nigdy nie jechałem. No tutaj już jesteśmy na tej naszej. Znaczy zjechaliśmy z tej naszej. Tutaj w stronę Bielska w sumie jedziemy bardziej. dwadzieścia pięć stopni jest teraz już. O panie, jak fajnie. Jadę się zrzucić i do domku na bazę. I do domku na bazę. Kura nasz kot wczoraj walczył dzielnie. Naszej kurze nic się nie stało, ale jakaś krew jest na płytkach. Na kostce brukowej. Więc podejrzewam, że nasza kura wygrała ten pojedynek. Żona oglądała kurę i mówi, no nie ma śladu, żeby cokolwiek tam.
No to mówię, no to kurcza, jeżeli drugie... A, tu jest ta droga na Bielsko, to jest masakra. Tutaj co chwilę jeden pas. Jak z Olomok się jedzie na, na Bielsko. To jest tak, że co chwilę jeden pas. Lewo, prawo robią tą drogę po prostu. Jest dość kawałek fajny, ale, ale dużo jej remontują. Ale się spoko jeździ, o tej porze nie ma korków. Dziewiąta dopiero. No jeszcze mam dwadzieścia minut jazdy. Zleci! No, ale co chciałem powiedzieć? Co chciałem powiedzieć? Yy, ma ktoś jakieś doświadczenie z tymi, tymi, tymi agregatami? Taki osiemset watów wystarczy do, do ładowania, podładowania akumulatorów w razie czego? Na zimę? Myślę, że tak. No w sumie osiemset watów to z piętnaście amper w dwunastu woltach, z siedem amper w dwudziestu czterech woltach, to przez dwie trzy godziny podładuje akumulator na tyle, żeby coś tam użyć. Tak mi się wydaje. Tutaj się tak zjeżdża, objeżdża. Tutaj my jedziemy prosto. Pan poprzepuszczał wszystkie samochody i bardzo dobrze, bo tu już koreczek był. Ale nie, nie bierze pod uwagę, że jak tam przepuszcza i koreczka nie będzie. Hmm. Tutaj zrobili to, tak? Aha. To dobrze, krócej się objeżdża, bo tam normalnie trzeba było dalej objechać kawał. No to już tutaj wpuścili. Nawigacja się pogubiła. E, złapała. Złapała.
O, asfalt kładli, śmierdzi. Dobra, proszę Państwa, odezwę się później jakoś, jakoś się rozładuje. Wszystkiego naj, naj, naj. Halo, halo, rozpakowane jedno. Objechałem budynek dookoła, piszę magazyn, to pewnie coś dużego, a to takie... A to taki wynajęty pokój w domku dosłownie. No ale spoko. Rozładowane. Jest trzydzieści jeden stopni w tej chwili. Proszę Państwa, masakra jest. Masakra. A głodny jestem? Trzeba by było coś zjeść. Zjadłem ostatniego banana, jeszcze mam jabłko, ale jabłko se później zjem. Oj, tak proszę Państwa. A, trzeba do domku. Ale jak coś będzie, jakiś kebab po drodze albo coś, to może wstąpię sobie jeszcze. Mamy, proszę Państwa, do Myszkowa sto dwa kilometry jeszcze. A z bazą pewnie ze sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, bo to jest koło Zawiercia. Z Zawiercia do Wolbromia nie jest daleko. Także jako tako dotrzemy. No. No to co? Jak się gdzieś zatrzymam, to się odezwę. Klima chodzi na pełny ten regulator. Mam minimalnie okienka pootwierane, żeby świeże powietrze wchodziło, żeby nie, nie, nie było tak, że gardło mnie zaraz będzie boleć. I normalnie czuję, jak mi ciepłym powietrzem z okna wieje w twarz. Masakra. Masakra. Ale w Polsce już jestem, to już zupełnie inaczej. Dobranoc. <laughs> Już niedaleko. Do później. Jadę sobie A jeden autostradą. Bez, bez, no. Kurde, już zrobili ograniczenie do osiemdziesięciu. A jedzie się tak, że normalnie można lodówkę zgubić. Musiałem szyby pozamykać, bo, bo lodówkę bym zgubił. <laughs> No masakra po prostu się jedzie. Masakra. To nie jest, że, że jest źle. A tych placków takich wypalonych od spalonych elektryków to jest tyle, że...
No i się tak skacze na boki, góra, dół, góra, dół, góra, dół. osiemdziesiąt na godzinę to jest za szybko już. Coś od wertepów komuś auto popsuło? Zgubił coś? Może zgubił jakąś śrubkę. <laughs> Silnik mu wypadł. <laughs> No masakra. A jedynka jest nieprzejezdna od Gorzyc do Łodzi. Nie wiem, jak to powiedzieć. Jest po prostu masakra. Dobrze, że jest niepłatna już, bo przecież jakby to było płatne jeszcze... Chociaż w sumie to powinna być opłata za jazdę takimi karuzelami. I roboty drogowe. Ale tego się już nie da naprawić. To by trzeba było zedrzeć do zera, zrobić podłoże porządne, tak powinno być. I dopiero położyć na nowo asfalt, bo to wszystko szkody górnicze wyłażą. Koniec osiemdziesięciu, to może droga się pojawi. Może będzie asfalt. <laughs> Nie, jeszcze nie koniec. Jeszcze nie koniec rodeo. A tu mamy Pyrzowice, nasze lotnisko katowickie chyba. O kurde. O kurde. Dobrze, że mam siedzenie dobre.
O kurczę. Aż tak bardzo tą drogę rozwaliło? Masakra. No to jakiś odcinek stu kilometrów takiego rodea jest. <laughs> Najfajniejsze było znak, duży wykrzyknik, koniec. I zaraz znowu wyboje, no nie? Jaki koniec, to początek. <laughs> No, lotnisko tutaj Pyrzowice. Masakra, proszę Państwa, masakra. Do później.